W dzisiejszym odcinku Faktów Kryminalnych zobaczymy balony z Białorusi i kontrabanda, sceny grozy w przedszkolu, kolejne szokujące fakty w sprawie akt Epsteina. Do wyjątkowo groźnego incydentu doszło dwudziestego drugiego stycznia na terenie jednego z przedszkoli w Kwidzynie. Kobieta, trzymając w ręku nóż, miała grozić pozbawieniem życia dziecka przebywającego w placówce. Została obezwładniona przez nauczycielki, a sprawą natychmiast zajęły się policja i prokuratura. Zgłoszenie o awanturującej się kobiecie wpłynęło do służb tego samego dnia. Na miejsce niezwłocznie skierowano patrol policji. Jak potwierdziła starszy aspirant Anna Filar z Komendy Powiatowej Policji w Kwidzynie, po obezwładnieniu kobieta została przetransportowana karetką pogotowia w asyście funkcjonariuszy do szpitala w Prabutach. Równolegle prokuratura wszczęła śledztwo. Prokurator Anna Grobelna z prokuratury rejonowej w Kwidzynie przekazała, że kobieta była zatrudniona w tym przedszkolu jako pedagog, jednak w dniu zdarzenia przebywała na zwolnieniu lekarskim. Mimo to weszła na teren placówki z nożem. W chwili zdarzenia w sali przebywało około dziesięciu osób, w tym dzieci oraz nauczycielki. To właśnie nauczycielki, reagując natychmiast, obezwładniły kobietę i zapobiegły tragedii. Nikt z obecnych nie odniósł obrażeń. Śledztwo prowadzone jest w kierunku usiłowania zabójstwa co najmniej jednego dziecka. W czwartek do Sądu Rejonowego w Kwidzynie skierowano wniosek o zastosowanie tymczasowego aresztu wobec czterdziestotrzyletniej kobiety. Po godzinie czternastej prokuratura poinformowała, że sąd przychylił się do wniosku i zdecydował o zastosowaniu wobec niej aresztu tymczasowego na okres trzech miesięcy. czterdziestotrzyletnia nauczycielka usłyszała zarzut usiłowania zabójstwa. Śledczy kontynuują czynności procesowe, które mają na celu szczegółowe wyjaśnienie okoliczności i motywów jej działania. Pięćdziesięcioletni Paweł K., mieszkaniec Hrubieszowa w województwie lubelskim, zgłosił gotowość do działania na rzecz obcego wywiadu przeciwko Rzeczypospolitej Polskiej. Jak ustalono w toku postępowania, mężczyzna deklarował chęć dołączenia do struktur rosyjskiego wywiadu wojskowego i wykonywania zadań o charakterze wywiadowczym. Z przekazanych przez śledczych informacji wynika, że planowane działania miały polegać między innymi na zbieraniu i przekazywaniu danych dotyczących zabezpieczenia portu lotniczego Rzeszów-Jasionka. Ujawnienie takich informacji mogło mieć znaczenie przy planowaniu zamachu na prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego. Paweł K. deklarował również gotowość przystąpienia do grupy dywersyjnej znanej jako Grupa Wagnera oraz do jednostki wojskowej Głównego Zarządu Wywiadowczego Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej.
Postępowanie w tej sprawie prowadziła Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego pod nadzorem Mazowieckiego Wydziału Zamiejscowego Prokuratury Krajowej. Zgromadzony materiał dowodowy wskazywał na popełnienie przestępstw określonych w artykule sto trzydziestym paragrafie trzecim Kodeksu Karnego dotyczącym szpiegostwa oraz w artykule dwieście sześćdziesiątym trzecim paragrafie drugim Kodeksu Karnego odnoszącym się do nielegalnego posiadania broni i amunicji. Sąd Okręgowy w Zamościu uznał Pawła K. za winnego zarzucanych mu czynów i wymierzył mu łączną karę trzech lat i sześciu miesięcy pozbawienia wolności. Sąd Rejonowy w Kępnie zastosował trzymiesięczny areszt wobec dwudziestoczteroletniego obywatela Ukrainy, któremu prokuratura przedstawiła zarzut zabójstwa czternastoletniej dziewczynki tej samej narodowości. Do zbrodni doszło w mieszkaniu na osiedlu spółdzielczym w Kępnie. Podejrzany przyznał się do uduszenia nastolatki w trakcie sprzeczki i złożył wyjaśnienia. Jednak dotychczas nie ujawniono, co było bezpośrednią przyczyną konfliktu. Mężczyzna wziął udział w eksperymencie procesowym, podczas którego odtworzono przebieg zdarzenia. Śledczy zapowiadają dalsze czynności dowodowe, w tym przesłuchania świadków. Za zarzucany czyn grozi mu kara pozbawienia wolności od dziesięciu do trzydziestu lat albo kara dożywotniego pozbawienia wolności. Interwencja służb została podjęta po zgłoszeniu sąsiadów, którzy zauważyli, że z mieszkania wylewa się woda, a próby kontaktu z lokatorkami nie przynoszą efektu. Po siłowym otwarciu drzwi funkcjonariusze znaleźli nieprzytomną dziewczynkę leżącą w zalanym przedpokoju, przy czym z kranu nadal wypływała woda. Matka nastolatki w czasie zdarzenia przebywała w pracy. Z ustaleń medialnych wynika, że podejrzany był partnerem życiowym matki dziewczynki i posiadał klucze do wynajmowanego przez nie mieszkania. Mężczyzna mieszkał w Polsce od pięciu lat. Wcześniej nie był notowany przez organy ścigania i miał przyjechać do kraju w związku z inwazją Rosji na Ukrainę. Pracował jako kierowca busa w firmie meblowej, a równolegle sam wynajmował inne mieszkanie. Po dokonaniu zbrodni miał opuścić lokal, zamykając drzwi. Dwóch obywateli Białorusi zostało zatrzymanych przez Podlaski Oddział Straży Granicznej w związku z przemytem kontrabandy z wykorzystaniem balonów meteorologicznych. Informacje przekazano w poniedziałkowym komunikacie Straży Granicznej. Zatrzymania są elementem szerszych działań prowadzonych w związku z rosnącą liczbą prób przerzutu papierosów z terytorium Białorusi na obszar Polski. Z ustaleń służb wynika, że mężczyźni brali udział w procederze przemytu towarów objętych sankcjami. Przedstawiono im zarzuty wynikające z Kodeksu Karnego Skarbowego oraz ustawy o szczególnych rozwiązaniach w zakresie przeciwdziałania wspieraniu agresji na Ukrainie i ochrony bezpieczeństwa narodowego.
Wobec obu podejrzanych zastosowano środek zapobiegawczy w postaci trzymiesięcznego aresztowania. W przypadku potwierdzenia zarzutów związanych z przemytem towarów objętych sankcjami grozi im kara pozbawienia wolności w wymiarze co najmniej trzech lat. Straż Graniczna przedstawiła również podsumowanie działań zrealizowanych w styczniu bieżącego roku. W tym okresie na terenie kraju zabezpieczono około jednego miliona siedmiuset pięćdziesięciu tysięcy sztuk papierosów bez polskich znaków akcyzy. Wartość przejętego towaru oszacowano na około jeden milion siedemset osiemdziesiąt tysięcy złotych. Z ustaleń wynika, że papierosy były transportowane z Białorusi przy użyciu balonów meteorologicznych. Problem wykorzystywania balonów do przemytu był w ostatnich tygodniach sygnalizowany także przez Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych, które informowało o naruszeniach polskiej przestrzeni powietrznej przez obiekty o charakterze balonów. W nocy z trzydziestego pierwszego stycznia na pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku zarejestrowano kolejne takie zdarzenia, określane jako próba rozpoznania i sprawdzenia reakcji systemów obrony powietrznej Rzeczypospolitej Polskiej. Dane z wcześniejszych miesięcy wskazują, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Podlaski Oddział Straży Granicznej odnotował sto trzydzieści pięć zdarzeń związanych z przemytem papierosów z użyciem balonów. Szacunkowa wartość przechwyconego wówczas towaru wyniosła niemal trzy miliony pięćset tysięcy złotych. Szczególnie dużo takich incydentów miało miejsce w noc wigilijną, gdy wojsko informowało o kilkudziesięciu obiektach, które następnie odnaleziono na terenie województw podlaskiego i lubelskiego. W centrum wielowątkowego śledztwa dotyczącego działalności Jeffreya Epsteina znalazła się jego rozległa posiadłość w stanie Nowy Meksyk, znana jako Zorro Ranch. Nieruchomość położona była w rejonie Santa Fe i obejmowała ponad trzydzieści trzy tysiące metrów kwadratowych zabudowy na terenie liczącym około dziesięć tysięcy akrów. Na terenie posiadłości znajdował się prywatny pas startowy, z którego Epstein korzystał, przylatując własnymi samolotami, określanymi w dokumentach i relacjach medialnych mianem Lolita Express. Zorro Ranch była jedną z kilku rezydencji Epsteina na świecie i według materiałów śledczych oraz relacji świadków miała stanowić miejsce spotkań z wpływowymi osobami ze świata polityki, biznesu i życia publicznego. W dokumentach sądowych pojawiają się nazwiska znanych postaci, w tym księcia Andrzeja, który wielokrotnie zaprzeczał wszelkim zarzutom dotyczącym nielegalnych działań i kontaktów z osobami nieletnimi. W aktach sprawy oraz w relacjach medialnych pojawia się również wątek planów Jeffreya Epsteina dotyczących tak zwanej fabryki dzieci, czyli koncepcji zakładającej posiadanie dużej liczby potomstwa.
Według zeznań przywoływanych między innymi przez amerykańskie media, Epstein miał opowiadać naukowcom, biznesmenom i swoim współpracownikom o pomyśle zapładniania wielu kobiet na terenie swojej posiadłości w Nowym Meksyku. Celem miało być przekazanie własnego materiału genetycznego i stworzenie licznego potomstwa. O tych planach mówiła także Virginia Giuffre, która w dokumentach sądowych twierdziła, że Epstein proponował jej urodzenie dziecka w zamian za nieruchomość oraz stałe wsparcie finansowe. Według jej relacji miało to nastąpić, gdy była już pełnoletnia. Zeznania te zostały złożone pod przysięgą w ramach postępowań cywilnych i stanowią część materiału procesowego, choć nie doprowadziły do osobnego aktu oskarżenia w tym zakresie. Doniesienia o fabryce dzieci były również opisywane przez New York Times, który powoływał się na rozmowy z osobami z otoczenia Epsteina. Według tych relacji miał on otwarcie mówić o chęci posiadania jednocześnie kilkunastu lub nawet kilkudziesięciu kobiet w ciąży, inspirowany ideami selektywnej reprodukcji oraz kontrowersyjnymi koncepcjami eugenicznymi. Nie ustalono jednak, aby plany te zostały kiedykolwiek zrealizowane. Śledczy zwracali także uwagę na nietypową infrastrukturę posiadłości w Nowym Meksyku. W relacjach medialnych, opartych na wypowiedziach świadków, pojawiały się informacje o rozbudowanym układzie pomieszczeń, licznych przejściach oraz pomieszczeniach technicznych. Dodatkowe zainteresowanie wzbudziły publicznie dostępne wnioski składane przez spółkę Epsteina dotyczące wielokrotnych zmian lokalizacji ujęć wody oraz pogłębiania odwiertów na terenie rancza. Fakty te były przedmiotem analiz, jednak same w sobie nie stanowiły dowodu popełnienia przestępstwa. Jeffrey Epstein został ponownie aresztowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku i usłyszał zarzuty dotyczące handlu ludźmi oraz wykorzystywania nieletnich. Kilka tygodni później zmarł w celi nowojorskiego aresztu. Jego śmierć nastąpiła w trakcie trwającego postępowania, co spowodowało umorzenie sprawy karnej wobec niego, jednak nie zakończyło dochodzeń dotyczących jego działalności ani ewentualnych współpracowników. Władze federalne oraz prokuratury stanowe kontynuowały analizę dokumentów, zeznań i materiałów zabezpieczonych w nieruchomościach Epsteina, w tym w Zorro Ranch. Sprawa pozostaje jednym z najbardziej złożonych i kontrowersyjnych postępowań ostatnich lat, a wiele wątków, mimo licznych publikacji medialnych, nadal nie doczekało się jednoznacznych rozstrzygnięć procesowych. W nocy na linii kolejowej numer dwanaście doszło do wykolejenia pociągu towarowego relacji Szczecin-Chełm. Zdarzenie miało miejsce na wysokości miejscowości Jaroszowa Wola w powiecie piaseczyńskim na Mazowszu. Z torów zjechało sześć z trzydziestu pięciu wagonów składu, który przewoził olej napędowy w cysternach. Wagony osunęły się z nasypu i zatrzymały się poza torowiskiem, leżąc na boku.
Jak poinformowały służby, na miejscu nie stwierdzono wycieków przewożonej substancji. Strażacy prowadzą szczegółową ocenę stanu technicznego cystern, zwłaszcza w punktach styku z podłożem, aby wykluczyć ewentualne uszkodzenia ich płaszczy. Zasilanie sieci trakcyjnej zostało odłączone, a teren zabezpieczony. Działania ratownicze koncentrują się na kontroli wagonów oraz przygotowaniu operacji ich podniesienia i usunięcia, co będzie wymagało użycia ciężkiego sprzętu kolejowego. Równolegle planowane jest podstawienie nowych cystern i zadysponowanie pociągu dźwigu. Nikt nie odniósł obrażeń. Drogi dojazdowe do miejsca zdarzenia zostały zamknięte, a obszar wokół torów objęto strefą zamkniętą. Na miejscu pracuje około sześćdziesięciu strażaków oraz dziewiętnaście pojazdów ratowniczych. Służby podkreślają, że akcja ma charakter potencjalnie niebezpieczny ze względu na przewóz materiałów ropopochodnych, jednak dotychczas nie potwierdzono żadnych zagrożeń środowiskowych. Wiceminister Spraw Wewnętrznych i Administracji Wiesław Szczepański przekazał, że najbardziej prawdopodobną przyczyną wykolejenia była awaria sieci trakcyjnej spowodowana niską temperaturą i silnymi mrozami. Jednocześnie zaznaczył, że rzeczywiste okoliczności zdarzenia zbada Państwowa Komisja Badania Wypadków Kolejowych i na obecnym etapie nie są zakładane przyczyny zewnętrzne. Na miejscu prowadzone są również czynności z udziałem przedstawicieli służb specjalnych. Według informacji przekazanych przez zarządcę infrastruktury kolejowej, wykolejenie nie spowodowało utrudnień w ruchu pasażerskim, ponieważ pociąg poruszał się po torach przeznaczonych wyłącznie do transportu towarowego. Jeśli chcesz być na bieżąco z faktami kryminalnymi, zapraszam do subskrypcji kanału oraz pozostawienia polubienia.